Witam Państwa bardzo serdecznie. Wszyscy z Was, którzy oglądali mój ostatni film Metoda i kukurydza, przypominają sobie na pewno, jak dobrze brały ryby. Złowiłem prawie 50 karpi, jednak były to karpie do 3 kg. Dużo kilówek, dwójek, jednak tylko jedna ryba przekroczyła 5 kg. Nasuwa się zatem pytanie, czy na Gierłatówku nie ma większych ryb? Czy są w innym miejscu, czy może ja nie potrafiłem ich złowić? Podczas mojego łowienia odpowiedź przyszła sama. Okazało się, że bardzo duże ryby stoją pod samymi nogami. Tuż przy siatce zauważyłem karpia, który miał 10 kg, a może nawet więcej. Natychmiast postanowiłem sprawdzić, czy te ryby żerują i czy na pewno odpowiada im kukurydza, której używałem jako przynęty. Karp najpierw bardzo ostrożnie pobierał kukurydzę, wybierał jedno, dwa ziarna i odpływał. I z każdą minutą, kiedy wrzucałem po kilka ziaren do wody, zostawał w tym nęconym miejscu coraz dłużej, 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 a po godzinie już praktycznie z niego nie odpływał. Nawet nie przeszkadzały mu inne karpie, które holowałem, nie przeszkadzał mu hałas, jaki robiłem podbierakiem. Na sam koniec jadł prawie z ręki. Na pewno nasuwa się pytanie, czy rzeczywiście warto wyrzucać przynętę na 60-70 metrów? Może jednak rzucenie koszyka ręką pod krzak przyniesie dużo lepsze efekty niż dalekie zaawansowane rzuty.
Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Możecie zrobić to tutaj i teraz, klikając w kółko z moim zdjęciem w prawym górnym rogu. Klikając w kwadratowe zdjęcie w prawym dolnym rogu przejdziecie do naszego sklepu internetowego leszcz.eu. Zakupy w naszym sklepie są najlepszą formą wsparcia naszego kanału, za co z góry dziękuję.